Cześć. Na początku odcinka chciałabym pozdrowić Wersow Pinki, nie, Wersow 1, 2, 3 Pinki, <laughs> która zrobiła mi banerek, bardzo dziękuję, jest bardzo ładny. <laughs> I jeszcze chciałabym powiedzieć, że nie będę zmieniać animacji ani statusu, ponieważ nie mogę, bo coś mi się zepsuło. No, mogę w nieskończoność to klikać. No więc tak. A dzisiaj chciałabym przedstawić 5 denerwujących sytuacji, ale bardziej tak chodzi o osoby, na MoveStarPlanet. Chciałabym też powiedzieć, że to jest w celach humorystycznych i często coś mogę podkoloryzować. A więc zapraszam do oglądania. Nienawidzę żyć! Kurde, nie mogę. Ja napiszę chyba arta, że już z tym kończę. Zobaczymy, jak ludzie zareagują. O mój Boże, może ktoś na to zareagował. Ile błędów w oczy kuje. W ogóle jaka to jest stopa, bo to mi się za krateczką. Dobra, do następnego. O mój Boże, ona wygrała jednak ten konkurs. O Jezu, ona dała mi tyle tych rzeczy. No, wiadomo, że wygrała. Dobra, to te LZ całe. Nie ma problemu, zobaczmy, co tam ma. O Jezu, no fajnie. Co ona tu ma? O. Ale ty masz same drogie kolekcje. No bo nie miały być według regulaminu. Może coś doda? Może ona coś odpisze? Chyba nie. To co ja teraz zrobię? O Jezu! No to dodam coś innego. Zrestartuj. No chyba nie. Następny dość poważny problem. Ciekawe, co tam piszą moi znajomi. Troszkę długo się wczytu. Dasz VIP, dasz pozdro. Nie tym razem. Następne. Oh my god, ile już z nią piszę? To już chyba druga godzina. Nie, no godzina. Fajna osoba. Od dawna z nikim jakoś tak nie gadałam dłużej. Fajny jesteś. Dziękuję.
No i wszystko jasne, po co tu przyszła. To znaczy tutaj sprostowanie. Nie chodzi mi o osoby, które po prostu chcą coś pojedynczo, tylko takie, które przyjdą tylko po to, a potem już nigdy z wami nie piszą. Nawet nie otworzą czatu, nawet nic. A nie takie po prostu, o które coś tam czasem poproszą. Następna przypadłość. No co tam, no płaczę, no smutno jest. Czemu? Ach, daj mi chwilę, może się rozpiszę. W końcu się dość dobrze znamy. Nie no dobra, tyle starczy, tyle i napisz, nie możesz się znowu rozgadywać. Naprawdę. Nikogo to nie interesuje. Aha. No fajnie. I najczęściej takie osoby już raczej z wami nie piszą. Osoby ignorancja. Możesz ich o coś prosić, ale oni nie. Na przykład się spytasz o film, czy mogą was być kocie, ale <laughs> no ogólnie dość często jak jesteś smutny, to osoby cię zdradzają i no Jezus Maria, wyjdź stąd, czekajcie, kota wywalę. Jestem, pędzel znalazł. <laughs> No fajnie. Ale najczęściej takie osoby, naprawdę, jeśli ktokolwiek z was by wam jedynie odpisywał aha na jakieś smutne rzeczy, to oznacza, że po prostu się wami nie obchodzi i po prostu chcą mieć perfekcyjnych znajomych, nie takich ryczących. I to by było na tyle. Research do tego filmu był długi i bolesny. No, złośliwość gry była okropna, no bo wiecznie coś mi się psuło. I wy to widzieliście na przykład na przykładzie tego artbooka. No więc tak, MSP nie dla youtuberów. I chciałabym podziękować, że ktokolwiek to obejrzał. <laughs> Pewnie mam coś źle, więc jeszcze to dogram.